Nasza firma Swimer powstała w 2008 roku w Toruniu. Została założona przez lokalnego przedsiębiorcę Łukasza Otrębę. Na przełomie 2012 i 2013 roku rozpoczęła się produkcja zbiorników tu w Toruniu w technologii rotomoldingu. I tu właśnie też w tym okresie rozpoczęła się współpraca z firmą Orex. Nasza firma od samego początku działalności dynamicznie się rozwija, zarówno na rynku krajowym, jak i na rynku eksportowym. W Polsce jesteśmy liderem, jeśli chodzi o produkcję i dostawy na rynek zbiorników z polietylenu. Natomiast jeśli chodzi o eksport, to sprzedajemy do ponad 30 krajów na całym świecie. Jeśli chodzi o technologię produkcji, to główną naszą technologią produkcji jest technologia rotomoldingu, czyli formowania rotacyjnego. Natomiast produkujemy także produkty w innej technologii, w technologii żywic poliestrowych. Sztandarowymi produktami firmy Swimer są zbiorniki do oleju napędowego. Z tych zbiorników firma się wywodzi, na bazie zbiorników do oleju właśnie firma się rozwinęła. Natomiast przez lata działalności to portfolio zostało poszerzone. Dzisiaj produkujemy zbiorniki z polietylenu do wody, do AdBlue. Bardzo w ostatnim czasie mocno rozwija się produkcja i sprzedaż zbiorników do nawozów płynnych. Produkujemy także kontenery do detalicznej sprzedaży AdBlue na stacjach benzynowych.
Nasz park maszynowy w firmie Swimer składa się z trzech maszyn typu shuttle. Jedna została oddana do użytku w 2013 roku, pozostałe dwie są z nami od zeszłego roku. Shuttle, dlatego że jest to maszyna, która spełnia nasze oczekiwania pod kątem optymalizacji procesu oraz możliwości wyrobów wielkogabarytowych. Jeżeli chodzi o maszyny firmy Orex, pozwalają nam one na uzyskanie dużej powtarzalności produktu przy niskiej brakowości. I dzięki temu w pełni spełniają nasze oczekiwania pod kątem procesowym, produkcyjnym. Relacja z Orexem nie kończy się tylko na serwisie gwarancyjnym czy też po uruchomieniu. Wielokrotnie współpracujemy na ramach umowy pogwarancyjnej. Dzięki niej udało nam się już kilkukrotnie zmodernizować maszynę z 2013 roku, a ostatnia modernizacja miała miejsce rok temu. W naszej branży potrzebujemy takich partnerskich relacji, jak posiadamy z firmą Orex, która trwa od pierwszego dnia podjętej współpracy.